Jaki cudny dzień! Przemoczony Pete musiał odwołać zajęcia, bo nikt nie miał kostiumu. Olo, jesteś żałosny.
Czyżby? Ale teraz mam coś, co cię porazi. Już dzwonili ze szkoły do twojej mamy. Jutro odrabiamy zaległe zajęcia na basenie.
Jutro?
I będziemy zdobywać odznaki.
5,3.
5,4.
10 po ósmej. Pora do szkoły. Dziś masz basen.
Roch, tylko nikomu ani mrumru. Podobno z akwarium zwiał rekin.
A? Rekin?
Tak, wyjątkowo inteligentny mutant. Płynie w naszą stronę. Miej się na baczności.
O, Karolek powiedział, że w naszym basenie może być rekin. Rekiny to zwierzęta słodkowodne. Nie lubią chloru.
Ja też nie lubię chloru, a jednak w nim pływam.
Racja.
To było jeszcze słabsze od wilkołaka.
Dopiero się rozgrzewam.
A dziś pobiję swój rekord na 1000 metrów.
Cała grupa do basenu. Karolku, nie mów mi, że...
Przykro mi, proszę pana, ale dziś nie będę pływał, bo...
Dość wymówek, Karolku. Nie bądź koszmarny. Nie obchodzi mnie, czy tym razem masz objawy trądu czy dżumy. Dziś będziesz pływał. Przebieraj się! No już!
Chciałbym, proszę pana, ale niestety zapomniałem kąpielówek.
Tu są dyżurne, wybierz.
Nie włożę cudzych w życiu.
Przebierz się.
Mam niby przepłynąć całe 5 metrów i się nie utopić?
Karolku! Karol!
To najzwyklejszy tchórz, proszę pana. On boi się wody.
Oczywiście, że się nie boję. Ja kocham wodę. Spójrzcie na to.
So easy being me. I'm Horrid Henry.
Jestem dumna z mojego małego sportowca. Na pewno znowu wygrasz puchar za bieg z jajkiem.
O, biedny Karolek.
A, mam nadzieję, że przeżyjesz.
Ach, czuję, że nie będę mógł pójść dzisiaj do szkoły. Straszliwie boli mnie brzuch. Chyba będziemy musieli pojechać do szpitala.
A, to pech. Oby nie musieli cię operować.
Operacja?
Karolku, oboje dobrze wiemy, że nic ci nie dolega. Robisz wszystko, żeby nie iść na dzień sportu.
Nie przejmuj się. To, że we wszystkim jesteś najgorszy, nie ma znaczenia.
I nie kombinuj, żeby cię odesłali do domu, jak w zeszłym roku.
Pan Namiocik mówi, wcale nie liczy się wygrana, tylko klasa zawodników.
Karolku, Karolku, uspokój się! Proszę, Damianku, jajka do wyścigu są gotowe. A teraz uczeszemy się. Musisz ładnie wyglądać, jak będziesz odbierał nagrodę.
Genialne!
Słodycze ci zaszkodzą. Trenowałem do biegu na 400 metrów i tata przez miesiąc zabronił mi je jeść.
Miesiąc bez słodyczy? To niewykonalne!
Chyba że masz silną wolę.
Ach tak! Guma rozpuszczalna to delicje!
O, guma rozpuszczalna? O, moja ulubiona.
Nie skusisz się na jedną?
Zajmijcie pozycje startowe do biegu na trzy nogi. Zaraz zacznie się ten bieg. Gdzie jest twój partner? Wandziu, będziesz partnerką Karolka.
Co?
Pospieszcie się, zaraz zaczynacie. Na miejsca?
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Wreszcie jesteś jednym z nas.
Dziękuję, chłopcy. Daliście mi powód, dla którego szkolny sklepik należy objąć szczególną kontrolą. Wszyscy znacie Gretę ze stołówki. Od dziś odpowiada za sklepik. Będzie pilnowała porządku i sprawdzała wasze pudełka śniadaniowe, żeby mieć pewność, że wszystko zjadacie.
Cicho! Wracać na swoje miejsca, otwierać pudełka śniadaniowe i jeść!
Nie pozwolę, żeby ta demoniczna kuchara popsuła mi zabawę. Ej, to moje!
Ale już nie jest! Konfiskuję!
Zeżarła moją babeczkę.
Tak, lubię. Słodycze zakazane!
Ach, wielkie świństwo!
Ona nie ma prawa nam wyjadać.
Jak temu zaradzić?
Jutro też jest dzień.
Oddaj swoje słodycze! Pająk z galarety!
Mam cię! Tutaj przynajmniej ta żarłoczna Greta nie wejdzie.
Słodycze! Żadne z was nie ma słodyczy? Jeżeli mi nie powiesz, gdzie wredna Wandzia ukryła swoje słodycze, wrócisz na obiady do szkolnej stołówki. A ostatnio dostarczają nam sam tłuszcz i żyły.
So easy being me, I'm Horrid Henry.
Bingo! O. Numer 42. Tak! Misja zakończona.
Chłopcy, musicie pilnować się nawzajem, bo tata i ja pomagamy przy zawodach.
Co robimy najpierw?
Spadaj, licho! Muszę sobie kupić los, zanim ktoś wyciągnie mój numer.
O, to sam siebie popilnuję.
Gdzie jest stoisko z łupem pirata?
Chyba z tyłu tego namiotu.
Chcesz gryza?
Tak, dzięki.
Wracaj! Miecio, zatrzymaj go! Wracaj!
Kto wystartuje następny? O, Karolek, zgłaszasz się na ochotnika?
Nie, nie mogę, muszę iść do...
Nie wstydź się, pokaż, na co cię stać. <laughs> Wracaj, Karolku! <laughs>
Przepraszam panią, ale muszę lecieć. Halo? Halo? Chcę kupić los! Halo!
Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później.
Tam jest! Łap go!
Już po mnie!
Gdzie on jest? Kto teraz? Siedź prosto!
Uwaga, uwaga! Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia.
Z drogi, śledzie, bo król jedzie! O nie! Zanim dojdę, którejś z nich na pewno wylosuje los 42. Tylko spokojnie, myśl, co zrobiłby raper saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował! <laughs> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny Olo, łatwizna!
So easy being me. I'm Horrid Henry.
Och, musimy zaparzyć aż tyle?
Nie pękaj! Znam ciekawsze rzeczy niż słuchanie taty.
Dobra, to co będziemy robić?
Nie dotarło do ciebie? Ty robisz herbatę, ja pilnuję.
Nie zgadzam się!
Jeżeli nie będziesz mnie słuchał, mój tata zwolni twojego, więc bierz się do roboty, głąbie! Dobrze. A teraz dolej tego do każdego kubka.
Proszę, rób wszystko, co Władzio ci każe.
Trudno, skoro mam być posłuszny.
O, smaczna.
W życiu takiej nie piłam.
Dziękuję, Karolku.
Tu czegoś dolano. Kto to zrobił?
Karolek, tatku! Próbowałem przeszkodzić, ale nie słuchał.
No, bo on mi kazał, a przecież powiedziałeś, że mam robić wszystko, co on każe.
Nie tłumacz się, a ty powinieneś krócej trzymać syna. Karolu, musisz poznać smak ciężkiej pracy. Obaj idziecie do działu opakowań, ale już!
Nie myśl, że ci to daruję, glisto.
Niedoczekanie. Mój tatko jest tu szefem i nic nie możesz mi zrobić.
Jak mi nie pomożesz, zmywam się.
Nie radzę. Znów chcesz mieć kłopoty? Poza tym pracujesz za wolno. No. A widzisz to? Tatko nienawidzi marnowania pasty do zębów. Będzie bardzo, bardzo zły. Trafiony, zatopiony.
Karolku, jesteś koszmarny!
Próbowałem go powstrzymać, ale nie chciał mnie słuchać.
So easy being me, I'm Horrid Henry.
Karolku, przecież ty nie lubisz tofi.
No, bo zawsze przyklejało mi się do zębów, więc pomyślałem sobie, że można na nim stracić ząb.
A, sprytnie! No i jak działa?
Nie mogę otworzyć ust! Pomocy!
Co? O, mam ci pomóc? Jasne!
Dobra, raz, dwa, trzy!
Żaden ani drgnie!
A, Karolku!
O! Aha! Mieciu, nie będę cię okłamywał. To mój baton. Rzuciłem nim w ciebie. Zasłużyłem, żeby dostać w dziób. Co nie?
Nie wiem.
No pomyśl tylko. Nie uważasz, że rzucanie w ciebie batonem świadczy o kompletnym braku szacunku?
Nie wiem.
Wierz mi, że tak jest. Więc gdybyś zechciał walnąć mnie w szczękę i przy okazji wybić mi ząb, nie miałbym do ciebie żalu. Słowo!
Nie wiem.
Udało się?
Nie.
Niezła główka!
Jeden ząb? Czy to aż tak wiele? Operacja Mleczak rozpoczęta.
Karolku, co ty robisz?
Robię? Nic. Ja szedłem sprawdzić, bo zdawało mi się, że słyszę jakiś hałas z pokoju Damianka. Może mu coś dolega?
Rozumiem, rozumiem. Tak czy inaczej wracaj do swojego pokoju i kładź się spać.
Dobra myśl. <laughs> Zębowa wróżko, przygotuj portmonetkę. Gdzie one są? Gdzie moje pieniądze?
Mamo, tato, Karolku, zębowa wróżka zostawiła mi 10 złotych.
Co? 10 złotych? To niesprawiedliwe! Zębowa wróżka oszukała mnie!
Dziś masz się pilnować, nie żartuję. Nie chcę, żeby rodzice Nila dzwonili do mnie, żebym przyjechał po ciebie.
Jestem Karolek.
Witaj, Karol! Witaj, Karol!
Czy tu mieszka Nino?
Tak jest!
Siad, chłopcy, siad! O, nie bój się naszych dziecinek!
Nino, twoja mała przyjaciół tu jest!
O, na nią też nie zwracaj uwagi. Rozgrzewa się przed comiesięcznym operowym karaoke.
Cześć, Karolku. O, olej ich. Wydaje im się, że są cool.
Twoi rodzice są naprawdę głośni.
Tak, nazywają to wyrażaniem siebie.
Mi, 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 mi. Da, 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 da.
O której chodzisz spać?
O której mi się chce. Sam ustalam zasady. Fajnie, co?
Jasne, ty masz farta.
Tak, z tym, że łamanie własnych zasad nie daje radości. O, poznaj moją młodszą siostrę Stellę.
Kocham cię, Karolku.
Jesteś pierwszym gościem, który będzie u mnie nocował, więc co będziemy robić?
Zróbmy najazd na kuchnię.
O, brzmi nieźle. To od czego zaczniemy?
Gdzie twoja mama chowa ciasteczka?
Tutaj, łap!
Dzięki, ale nie tak wygląda prawdziwy najazd.
O, chcesz, żebym je gdzieś schował? Rigoletto! Oddaj zaraz! Och, wybacz mi, Karolku.
Może później. Spróbujmy czegoś innego.